Niedawno ktoś mnie zapytał, kiedy warto zmienić system i chodzi tutaj oczywiście o aparaty. Często jest tak, że jak to mówią, dobrze tam, gdzie nas nie ma. Patrzymy gdzieś tam na specyfikację, się pojawiają jakieś nowe obiektywy, nowe aparaty, no to zastanawiamy się, czy rzeczywiście ten system, w którym jesteśmy, coś mu br- zaczyna brakować i jakby to widzimy, ale trzeba pamiętać, że to jest takie przetasowanie, że na przykład w tym sezonie dana firma coś ma fajniejszego niż na przykład ta, którą my posiadamy i vice versa, więc to jest tak, że często to się zmienia, więc te zmiany warto przemyśleć, szczególnie w zależności ile mamy obiektywów. Jeśli mamy tam tylko dwa, trzy obiektywy, to tak naprawdę zmiana tego systemu nie będzie skomplikowana. Ja przechodziłem już kilka systemów i wiem, że nie jest to trudne, ale wiąże się z kosztami. Ja miałem tak, że w Sony na przykład jak byłem, nie doczekałem się następcy na przykład Sony A siedem trzy takiego prawdziwego, który spełniałby moje wymagania. No i przeskoczyłem do Canona i tu jestem zadowolony, chociaż nie ukrywam, że czasem zazdroszczę tutaj użytkownikom Sony kilku obiektywów. Jeśli chodzi o Sony, no to polecam, jeśli chodzi o wybór obiektywów, bo tam mamy spory. Nikon wydaje mi się, że jest tak pośrodku. Na przykład wadą Nikona jest to, że niestety filmy zapisuje tylko na jedną kartę. Wadą Canona jest to, że jest zbyt mało obiektywów producentów z firm trzecich, więc Sony jest takim dobrym systemem, gdzie mamy wybór tak naprawdę ogromny, jeśli chodzi o obiektywy. Korpusy też często są unowocześniane, więc w tym przypadku nie ma problemu, więc tu już teraz wybieramy to, co nam jest potrzebne.